Witajcie kochani na naszych greckich wakacjach na Krecie. My już jesteśmy w hotelu. Mega się cieszę, że dotarłyśmy. Miałyśmy trochę przygody, jeśli chodzi o lotnisko, ale nie chcę tutaj za dużo się na ten temat rozgadywać. Trzeba dostrzegać pozytywy, że udało nam się, ponieważ jesteśmy we dwie z Julką. Jest to nasz pierwszy wspólny wyjazd, tak naprawdę bez rodziców. Jest naprawdę przepięknie, będę się starała chociaż trochę Wam oddać ten klimat. W sumie zostajemy tutaj na tydzień. Jestem mega szczęśliwa, mam uśmiech na twarzy, bo jak na razie wszystko idzie po naszej myśli. Mamy kilka planów, zobaczymy, co wypali, co nie, ale wszystko będziecie widzieć na bieżąco. Wchodzimy do naszego pokoju. Łoże, wszystko pięknie. Zobaczcie w ogóle, jaki spory jest ten pokój, co nie? I tutaj mamy widok, balkon i jest naprawdę przepięknie. Serio, tam jest basen. Takiej łazienki w ogóle ja jeszcze nigdy nie miałam w hotelu, zobaczcie. Tutaj mamy coś takiego. Tutaj jest prysznic, no właśnie.
Umywalki są osobno, prysznic jest osobno.
I tutaj jeszcze jest...
W ogóle hotel jest bardzo nowy, z tego co nam pan powiedział, to on ma tam kilka tygodni.
Przyszłyśmy pierwszy raz do restauracji. Zobaczcie, tutaj jako menu mamy tablety. Powiem wam, że naprawdę ta restauracja pierwsza, bo jest tutaj kilka w tym hotelu, prezentuje się naprawdę super, zaraz będziemy coś wybierały. Nasze pierwsze jedzonko w hotelu. Jest trochę głośno, ale ogólnie powiem wam, że naprawdę porcje i ogólnie wszystko wygląda tak pięknie. Tutaj mamy starter, czyli pierwsze w życiu tzatziki typowo greckie moje. Do tego pita. No i będziemy się dzielić. I tutaj jeszcze club sandwich i w ogóle jeszcze jakieś takie ziemniaczki, także sztos. Matko jedyna, jak tu jest pięknie.
Przychodzimy do pokoju i nagle patrzymy na stół, a tutaj coś takiego. Makaroniki urocze i w ogóle dali nawet jeszcze jakieś, nie wiem, wino. Jezu, rozsypałam trochę. Dobra, test. W ogóle oni tutaj takie dają przekąski, przyjechałyśmy, też nam dali. O, lejemy. Nie wino, tylko wodę. Pierwszy dzień jak oceniasz? Znaczy w sumie połowę.
Wiesz, jak to smakuje ten makaronik? W przedszkolu, jak były te takie wafelki.
Jedyną taką rzeczą, do której mogłybyśmy się jak na razie przyczepić, to jest dojście do plaży, z tego powodu, że myślałyśmy, że tutaj będzie na przykład jakaś, nie wiem, dróżka, droga, nie wiem, pod ziemią czy coś takiego.
Tak było, jak ja byłam w innym miejscu.
Więc akurat tutaj tak średnio, ale chcemy się wybrać też na inną plażę, taką.
Tak, bo my nie przyjechałyśmy tutaj stricte do hotelu na plaży.
Dzisiaj też jak pan nas wiózł tutaj do hotelu taksówką, to właśnie powiedział nam o dwóch w sumie miejscach, które warto odwiedzić.
Ogólnie trafiają nam się bardzo przesympatyczni ludzie. Na przykład pan z taksówki był przemiły.
Mhm. Tak, no jestem bardzo zadowolona, jeśli chodzi o ogólnie ludzi, którzy tutaj są.
Tak, pan tam w tym poolbarze też.
Mhm.
Zbił mi piątkę i w ogóle taki mega ziomeczek.
Mhm. Pan się pytał, czy jesteśmy z Rosji, więc wyglądamy jak po roku w Rosji.
Tak. Nie bardziej. Przyszliśmy w takich grubaśnych szlafrokach. 32 stopnie na dworze. A my w takich wielkich <laughs> szlafrokach na ziemi. We frotę.
Jak na razie.
Bo ludziom się kojarzy nasz sposób wymowy jako Rosja. A plus jeszcze byłyśmy ubrane jak na Syberię.
Witamy o poranku. Chciałam wam pokazać ładny widok z rana, ale zobaczcie na to. Coś leży, komuś, nie wiem, to spadło, to nie są nasze gadki do basenu.
Jak to się stało?
Zobaczcie, tutaj u góry jest coś takiego, więc szczerze wątpię, tutaj raczej nikogo nie ma. Ale z tego co widzę, tutaj ktoś mieszka, więc bardzo możliwe, że nie wiem, ktoś rzucił. Dzisiaj jest pierwszy pełny dzień, który zaczynamy tutaj od rana. Będziemy zaraz się zbierały, porobić jakieś foty. Już jestem w ogóle w stroju, ale założyłam sobie też shorty. Dzisiaj będzie taki totalnie chyba chillowy dzień, gdzie sobie po prostu trochę posiedzimy nad basenem i chyba zaplanujemy sobie coś po prostu na kolejne dni. Zobaczymy. Tutaj jest trochę słabe światło, ale jesteśmy przebrane. Idziemy teraz na basen. Ja w ogóle mam taki śmieszny, taki jakby kaszkiet. Nie wiem jak to nazwać. Coś takiego słomianego. Dostałam to w jakiejś paczce PR-owej. Będę sobie tak na słońcu siedziała. W ogóle roztapiam się totalnie. Serio, jest chyba ze 33-34 stopnie.
I swear I never thought it would matter if I'm gone by now. All my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends.
Still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the roads and never end. Lost my head over my back between the jars and bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving.
Witajcie, jest która godzina, Jula?
Nie pamiętam. <laughs> 15:30. Sorry, odpisywałam. <laughs> Nie pamiętam.
Jest u nas godzina później niż w ogóle w Polsce. I tak, dzisiaj poszłyśmy sobie na basen, stwierdziłyśmy, pochillujemy, poopalamy się, ponieważ trzeba korzystać pierwszy dzień, na razie jeszcze nie.
My się opaliłyśmy.
My się tak opaliłyśmy, że Julka wygląda jak taka typowa, nie wiem, Grażyna wracająca po miesiącu nad morzem. <laughs> Naprawdę, jej plecy możesz się w sumie pokazać. Zobacz na twoją twarz, ona, patrz, masz takie odcięcie jeszcze ostatnio. To jest taki dramat.
Kokardka nawet.
Idziemy sobie teraz na obiad o kolację. W ogóle my teraz tak chyba będziemy przez ten wyjazd jadły, że po prostu większe śniadanie, później obiad o kolacja, bo za bardzo nie wiemy, jak inaczej te posiłki rozplanowywać. Ja jestem mega fanką jedzenia, może bardziej smakoszką, ogólnie lubię dobre smaki, ale też fajne jedzenie, bo wiecie, jedzenie może być drogie, ale jedzenie musi być dobre i to jest najważniejsze. I tutaj w Grecji naprawdę jest przepyszne jedzenie, właśnie jak byliśmy w tej hotelowej restauracji, to ja pierwszy raz byłam taka wow, ta restauracja trafiła w moje gusta, bo ja się mega cieszę zawsze, jak w restauracjach jest i na przykład jakaś pasta, i pizza, i sałatki, i też burgery, jakieś sandwicze, jakieś przystawki, owoce morza, coś z mięsa, więc jest różnorodność i to jest właśnie fajne, a nie tylko, nie wiem, 3 pozycje w karcie i bajo. <laughs> Hotel Warszawa zawsze w moim sercu.
Co się właśnie stało?
<laughs>
A to nie jest śmieszne, to są drogie okulary! That's only Dolce Gabbana. Ja.
Ale ja nie chciałam!
Nie, okazało się, kochani, że to tylko śrubka odkręciła i ta blokada gdzieś odpadła.
I się udało.
Ale ogólnie już oksy działają.
Pierwszy raz grecka pizza. Podobno ma być w stylu greckim. Taste test. Ma trochę inny vibe. Nie wiem, co to jest to. Ogólnie jest dobre. Ciasto ma trochę inne. Jesteśmy właśnie obok hotelu. Zobaczcie, jaki ładny widok. Stwierdziłyśmy, że się przejdziemy. W ogóle te owady, cykady ciągle cykają.
So speak sincerely. Huh?
Zobaczcie, tam jakieś zwierzątka. Trochę wyglądają jak <laughs> owieczki. Nie wiem, co to jest, ale jakieś całe stado. Zobaczcie, one mają dzwoneczki, idą sobie przez ulicę. Jesteśmy mega blisko nich.
I'm lost in anger. Will you stay with me now?
Jesteśmy w sklepie i dostałyśmy info w ogóle, że nie możemy wynająć... Zobacz, jak ty wyglądasz.
Nie możemy wynająć samochodu, ponieważ...
Jula nie ma skończonych 23 lat, bo tak...
Czyli tylko tam 4 lata.
Ale ja nie wiem, dlaczego takiego wieku akurat. Myślałam, że nie wiem, 20 czy coś.
Ja myślałam 21, ale zapomniałam.
Ale patrzcie w ogóle, jaka biała twarz. Więc będziemy musiały się poruszać innymi środkami transportu. Jouzio. Jest kilka fajnych smaków, których nie widziałam w Polsce. Tzatziki i jeszcze jest krabowy. Hej kochani, witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj wybieramy się z Julką na wycieczkę do takiego miasta tutaj blisko, chyba jakieś 20 km stąd. Nie wiem, czy dzisiaj będziemy szły na basen, w ogóle już wczoraj wieczorem planowałyśmy sobie jeszcze kilka innych wycieczek, żeby coś tam sobie zwiedzić. Ogólnie jesteśmy w takim miejscu, gdzie do niektórych miejsc jest dość daleko i miałyśmy na przykład jeden taki fajny plan, ale no niestety jest bardzo, bardzo daleko stąd. Taka moja stylówka dzisiaj. Przyszłyśmy do takiej greckiej restauracji i zobaczcie, stwierdziłyśmy, że zamówimy sobie typową sałatkę grecką, nasza pierwsza w sumie w Grecji. Tak, tzatziki standardowo, pita oraz ośmiornica. Powiem wam, że ja uwielbiam. Wiem, że jedni mogą jej nienawidzić, uważać, że jest obrzydliwa, ale serio jest przepyszna. Ja kiedyś z moim tatą w domu robiłam. Test.
Dobra.
Jest troszeczkę inna.
Albo tą, którą robiłaś tatą.
Nasza też była dobra. No, sztos. Minęło już trochę czasu, my wyszykowane, idziemy właśnie na zachód słońca, ale ogólnie powiem wam, że naprawdę dzisiejszy dzień był hardkorowy, ale jakoś dałyśmy radę i stwierdziłyśmy, że skorzystamy. I właśnie dzisiaj byłyśmy w tym mieście i naprawdę mega dużo chodziłyśmy. Byłyśmy w kilku miejscówkach, także udany dzionek.
Udany.
Hej kochani, witajcie. Kolejny dzień. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać. Idziemy właśnie na jakąś górę. Przyjechałyśmy tutaj taką jakby wycieczką. Tak naprawdę od rana, od 7 jesteśmy na nogach, bo musiałyśmy się właśnie zebrać. Jakieś 2 godziny tutaj jechałyśmy. Jedziemy dzisiaj na plażę Elafonisi. Mam taką zadyszkę, ponieważ idziemy ciągle pod górę. Jest tak gorąco, ale zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Pani przewodnik przez całą drogę opowiadała nam sporo rzeczy, jakichś ciekawostek. Jesteśmy tutaj, zobaczcie, jak pięknie.
You are, you are, you are, you are the solution. You are the solution. You are the solution.
Co jest grane? Patrzcie, musiałam zmoczyć sobie włosy do zdjęcia. Czuję się dziwnie. Patrzcie, wyglądam jak jakiś alien.
Into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. You are, you are, you are, you are, you are.
Wróciłyśmy, jest jakaś 19, idziemy na kolację, jesteśmy mega głodne. Jechałyśmy tutaj do hotelu jakieś 3 godziny i naprawdę po całym dniu, wiecie, chodzenia, plaża, prawie 37 stopni. Mam w ogóle jeszcze trochę mokre włosy, ale stwierdziłam, że tutaj jest tak ciepło, że zaraz mi wyschną.
You are the solution.
Witajcie kochani kolejnego dnia. Dzisiaj już zjadłyśmy sobie śniadanie i teraz przyszłyśmy nad basen. Ostatnie 2 dni były dość takie dla nas męczące. Stwierdziłyśmy, że sobie trochę pozwiedzamy. A dzisiaj taki typowo dzień chillowy, żeby zregenerować siły. Ja sobie jeszcze trochę popływam, dodaję sporo fot na Instagrama, także jeśli jeszcze nie widzieliście, przez cały wyjazd tak naprawdę codziennie są jakieś zdjęcia. My już jesteśmy ogarnięte po basenie, trochę się dzisiaj jeszcze opaliłam i teraz idziemy sobie coś zjeść. W ogóle później chyba pójdziemy na jakiś spacer tutaj. Na jutro mamy zaplanowaną kolejną wycieczkę, także może być ciekawie. Dzisiaj jeszcze wypoczywamy i jutro będzie taki jeden pełen dzień, taki końcowy właśnie jak pojedziemy na tą plażę. Mam nadzieję, że będzie fajnie, co nie?
Bo wszyscy polecają właśnie to Balos, więc pojedziemy tam. No i co? Idziemy. Tak się wystroiłam, w sumie nie wiem po co, ale...
No w porównaniu ze mną to naprawdę.
Przyszłyśmy na obiadokolację i w końcu mamy nasze ukochane, znaczy upragnione kalmary.
Kalmar.
Tutaj mamy makaron, zaraz przetestujemy. I tutaj jeszcze kanapka, podzielimy się oczywiście tym. Dobry.
Mela testuje kalmara, tak, bardzo dobre. So good.
Dobre. Ale są to całkiem inne niż w Sylabi.
No mówiłam właśnie, że inny niż w Selawi.
Totalnie dobre.
Mhm.
Look at those palm trees dance.
Jest wieczór, zdaję sobie sprawę, że jestem cała czerwona, ale dodatkowo aparat nasyca kolory. No i co? Ja się przebrałam w sukienkę, idziemy teraz sobie na taki mini koncert, bo tutaj codziennie w hotelu wieczorem grają różne piosenki. Akurat dzisiaj wyjątkowo naprawdę były bardzo ładne, bo właśnie tutaj słyszałam, siedziałyśmy sobie na balkonie, stwierdziłyśmy, dobra, idziemy. Kupiłyśmy w takim sklepie tutaj jakieś takie żelki, one chyba...
Spróbuj sobie ten.
I one niektóre są lukrecjowe i powiem wam, że ja nie przepadam za lukrecją. Julka jest fanką, ale tej słodkiej lukrecji. Wiem, że bardzo dużo ludzi nie lubi lukrecji, także dajcie znać koniecznie w komentarzu. Może są jakieś osoby, które lubią.
To jest lukrecja.
Fu! To jest niedobre!
Dobre. Dobra.
Będę tęskniła.
And items need to go in the overhead compartment. Secure smaller ones underneath the seat.